Hej, po tej stronie mikrofonu Kasia.
I Matylda.
Opowiemy Wam o tym, jak od dziecka uczą nas pić i tolerować tak zwaną słoną lemoniadę.
Ten premierowy odcinek podcastu powstał z okazji Dnia Kobiet we współpracy z agencją More Bananas, tak zwane Kreujemy Zmiany.
Matylda, ile razy jako mała dziewczynka zjadłaś coś lub wypiłaś, co ci nie smakowało, albo po prostu ostro się czemuś sprzeciwiłaś, co zwyczajnie ci nie odpowiadało jako tej indywidualności?
Szczerze mówiąc, osobiście zdarzyło się i to nie raz, ale wydaje mi się, że to nie jest takie oczywiste, po prostu to jest taka tak zwana kwestia wychowania.
To na pewno i nie ma tutaj powodu się nie zgodzić, bo wiele z nas miało to szczęście, że gdzieś już może znaleźli się ci rodzice, którzy widzieli, że nie należy gdzieś tam tej dziewczynki uciszać. I nie chodzi tutaj o tak zwane, powiedzmy, lajtowe wychowywanie dzieci, tylko po prostu o te różnice w wychowywaniu właśnie tej dziewczynki, która jest kreowana na tą grzeczną i to, że generalnie kiedy się sprzeciwia czemuś, słyszy, że jest niegrzeczna, niemiła, niesympatyczna, że nikt jej...
Wyszczekana.
Tak, że nikt jej nie będzie lubił.
Dokładnie, nie znajdzie męża, że nie znajdzie sobie towarzystwa i to w sumie są takie główne rzeczy, które słyszymy od małej, od małego, od małej, od dziecka, bo słyszymy to w przedszko- od dzieci, w przedszkolu, w gimnazjum, w szkole i tak dalej, i tak dalej.
Od babci i dziadka i cioci.
Babci od dziadka, <laughs> od wszystkich tak naprawdę.
<laughs>
Ale tak naprawdę o co nam chodzi z tą słoną lemoniadą? Pewnie słyszeliście lub nie. Jest to dość głośny artykuł, który bazuje na eksperymencie, który właśnie był wykonywany w Stanach.
Dziennikarz A B C News John Stossel we współpracy z Uniwersytetem w Kalifornii stworzył e, swego rodzaju eksperyment, który polegał na tym, że podzielił e, grupy dzieci na dziewczynki oraz chłopców.
Te dwie grupy dostały dokładnie ten sam produkt, to znaczy przesoloną lemoniadę i chciał po prostu zbadać, jak te dwie grupy będą reagowały. I tak jak przewidział, w sumie też możecie domyślić się, jakie były reakcje. Chłopcy od razu zaczęli pluć tą lemoniadą, mówili, że obrzydliwe, fuj, łe, nie będę tego pić, dlaczego ktoś to zepsuł. A dziewczynki?
Jak możemy się domyślić, grzecznie, potulnie brały łyk za łykiem, kończąc szklankę przesolonej, niedobrej lemoniady i z uśmiechem czekając na reakcję dorosłych. I kiedy dopiero przyznały, że coś może być nie tak z podanym napojem?
No tak dopiero wtedy, kiedy przyparto je do muru i spytano, dlaczego to piją, pomimo tego, że jest niedobre. I dlaczego tak się stało?
Pomogły zranić uczucia osoby, która przyrządzała właśnie tą lemoniadę. I właśnie to jest, co nas uczono. Nie możemy powiedzieć coś źle, ponieważ zranimy uczucie osoby, która jest osoby trzeciej, która to właśnie na przykład wykonała. I wolały cierpieć, i wolały, nie wiem, wypić tą przesoloną lemoniadę, byleby tylko nie powiedzieć, co myślą tak naprawdę o innej osobie.
Eksperyment kontynuowano, tym razem pytając dzieci, jak siebie określają. Dziewczynki nazwały siebie miłymi.
Miłe? Tylko tyle? Bo chłopcy byli utalentowani, zabawni, bystrzy i po prostu szereg innych przymiotników, które byli w stanie opisać siebie. A dziewczynki miłe?
Tak, dziewczynki nazwały siebie po prostu miłymi. To było jedyne określenie, które tam padło.
Tak tak naprawdę dlaczego tak jest?
Z czego to wynika? No, z tego, o czym już wspominałyśmy wcześniej, czyli z wychowania. Dziewczynki od zawsze uczone są być właśnie tymi miłymi, lubianymi i sympatycznymi. Ale jak to się przejawia potem w ich późniejszych etapach życia, czyli na przykład w szkole, na studiach czy w pracy zawodowej?
W szkole zwykle to chłopcom poświęca się więcej uwagi, za to dziewczynkom dużo częściej przerywa się podczas ich wypowiedzi. Nie wiem, czy w ogóle zauważyliście to, ale stereotypem dziewczynki w szkole, jak i później też na studiach, jest to pilna, cicha i sumienna uczennica.
Za to chłopcy są postrzegani jako bardziej pełni energii, przebojowi i bardzo często zachęcani są do podejmowania nowych wyzwań, a dziewczynki wychowuje się tak trochę bardziej zachowawczo, ostrożnie, tak aby przypadkiem gdzieś tam nie doznały tego uczucia porażki.
Tak szczerze mówiąc, która z nas nie słyszała, że owszem, trzeba się uczyć, nauka jest bardzo ważna, ale później tam nic dalej nie było. Niekoniecznie musisz od razu pracować, na przykład na wysokim stanowisku, bo przecież można wyjść dobrze za mąż.
Tak, owszem, kobiety w pracy czy na studiach bardzo często muszą też balansować pomiędzy stereotypowym byciem lubianym, kobiecym, a byciem znowu z kolei zbyt męską. A to wszystko po to, by być bardziej szanowaną, a co za tym idzie mniej lubianą, bo kobiety asertywne często postrzegane są, co zaskakujące, przez obie płcie, jako bardziej agresywne.
Dokładnie. Mali, mali chłopcy, jak się zachowują pewnie, asertywnie, to od razu mają naklejkę przywódcy, lidera, małego wodza. Będą z nich ludzie, jak to się mówi. Natomiast jeżeli dziewczynka zachowuje się tak naprawdę tak samo, dokładnie, od razu się mówi, że się rządzi. Nie jest ambitna, jest zbyt ambitna I dąży po, do celu po trupach.
Skąd biorą się te podwójne standardy? Czemu tak naprawdę te same zachowania są piętnowane w zupełnie i określane w zupełnie inny sposób? Nigdy nie słyszy się o tych lubianych kobietach, które przy okazji jeszcze mogą być właśnie dyrektorką czy prezeską. A co za tym idzie, tych osób, na, tych kobiet na tych stanowiskach jest dużo, dużo mniej niż mężczyzn.
One nie są po prostu uczone, żeby być na tej pierwszej linii frontu. One są tam z tyłu, ale to mężczyźni są ci pierwsi liderami.
Tak, dużo częściej kobiety supportują, pomagają właśnie tym wielkim przywódcom. Rzadko wybierane są na funkcje, które w jakikolwiek sposób są decyzyjne, bo przecież kobiety histeryzują. One przecież się denerwują zbyt szybko. Nie mają tej chłodnej, męskiej logiki.
Męskiej ręki są zbyt emocjonalne, ale to można na przykład widzieć na takim prostym przykładzie funkcji prezydenta.
Warto tutaj odnieść się do przykładu sprzed miesiąca, bo po raz pierwszy w historii Stanów Zjednoczonych Kamala Harris została pierwszą wiceprezydentką. Nie pierwszą panią wiceprezydent, ale wiceprezydentką.
I tutaj możemy prosty przykład. Prezydent, pani prezydent, prezydentka, prezydentowa. Jakby każde z tych słów ma już jakby nacechowane. To nie jest tylko funkcja, która określa, co dana osoba robi, tylko od razu też funkcję, którą pełni w życiu. Prezydentowa? Co to jest? Przecież to jest określenie, co robi mój mąż. I tyle.
Tak, to po prostu żona prezydenta. I tutaj wchodzą z kolei feminatywy, czyli właśnie żeńskie nazwy zawodów, które do niedawna zostały całkowicie pomijane w naszym słowniku i miały dosłownie wybrzmięk, który sugerował, że są one niepoprawne. I nie było takiej właśnie prezydentki, nie było doktorki, nie było socjolożki, była za to pani doktor i pani prezydent. Tak samo burmistrz i była pani burmistrz, a nie burmistrzyni. I dopiero do niedawna, od niedawna takie nazwy weszły do oficjalnego użytku publicznego. I jest to coś naprawdę, no, można powiedzieć, niezwykłego. Trochę wydaje się to niewielką zmianą, ale tak naprawdę jest to krok do przodu, do gdzieś tam stawiania oporu wobec tych stereotypów, które w społeczeństwie funkcjonują i istnieją od zawsze.
Tak naprawdę od dwóch miesięcy dopiero w urzędzie, urzędach warszawskich funkcjonują te nazwy lub mają osoby wybór do tego, czy chcą być nazywane w taki sposób, czy inny. I wydaje mi się, że owszem, to jest super krok do przodu, ponieważ osoby mają wybór, co to nie jest takie oczywiste w tych czasach, ale mają wybór do tego, jak chcą być odbierane przez społeczeństwo, będąc tylko Przez określenie tego, co robią.
Tak, przez zawody. No i tutaj jeszcze warto się odnieść do tego typowego podziału na zawody kobiece oraz typowo męskie. Bo wiemy, że na przykład jak przywołujemy nazwę pielęgniarka, czy kosmetyczka, czy tak pani pedagog, czy makijażystka lub krawcowa, no to przed oczami zawsze, <laughs> tak, zawsze widzimy te, te kobiece sylwetki i nigdy mężczyzn i tak samo działa to w drugą stronę.
Manikirzystka. Dokładnie, jest pilot, pilotka. Przecież pilotka to jest kompletnie inne, inne wyrażenie, kompletnie inne słowo, bo no, to po pierwsze brzmi, jakby był pan pilot, przewodnik, lider, pan pilot, a pilotka to e, to ma jakieś te, miała fantazję, chce se polatać, to niech se polata.
<laughs> Tak. No i powiedzmy sobie szczerze, no nikt nie mówi, nie wiem, informatyczka, no jest informatyk, tak? Kto z nas też nie pamięta takich komedii, gdzie wspominany był męski pielęgniarz i było to w ogóle nie do przyjęcia w takich ogólnych normach społecznych. Wszyscy się dziwili, jak to pielęgniarz.
Przecież to nie jest męski zawód.
Dokładnie, male nurse? I zawsze było to pytanie, co to znaczy, ale że co, że ty też tak jak te laseczki w szpitalach pomagasz? Było to, <laughs> nie wiem, no, no to było coś niezwykłego i no wiadomo, wszyscy sobie z tego żartują, ale no przyznajmy, że jest to trochę straszne, że gdzieś tam te zawody są przydzielane do płci, a nie do rzeczywistych umiejętności czy wiedzy. I na przykład, no nie wiem, w pracy zawsze możemy się starać o to, żeby były te parytety i rzeczywiście na przykład u mnie w pracy, mogę to powiedzieć z własnego doświadczenia, według statystyk utrzymujemy parytety, ale, i tutaj jest wielkie ale, niestety nawiązując do tego, jak wygląda to u mnie, parytet jest zachowany, przy czym bardzo się to różni względem różnych działów. Przykładowo u nas w firmie jest dużo więcej inżynierów niż inżynierek, a z kolei dużo więcej księgowych niż, znaczy kobiet księgowych właśnie, a nie księgowych mężczyzn. I można to zaobserwować również w takich działach jak I T, czy właśnie już wspomniane wcześniej gdzieś tam te stanowiska decyzyjne, kierownicze, ponieważ kobiety dużo rzadziej się w nich znajdują.
Wydaje mi się, że wynika to z tego, że po prostu kobiety nie są uczone, żeby mówić to, co chcą, domagać się tego, co powinny mieć, co wiąże się z awansami, czy no, tak naprawdę pensją, którą dostają oraz benefity. Wiadomo, że facet podejdzie do szefa i powie, należy mi się więcej, co z automatu pra- prawdopodobnie dostanie. Natomiast kobieta będzie siedzieć przy swoim biurku i niech się cieszy, że ma pracę. Niech się cieszy, że ma zatrudnienie, a nie musi siedzieć w domu na przykład.
Tak, a jeżeli w ogóle poprosi o więcej, to bardzo często musi to dokładnie uargumentować i nie przychodzi jej to tak po prostu z przydziału jak mężczyzną, który powie, że no on powinien dostać więcej, bo już nie wiem, długo tutaj pracuje i w sumie to należy mu się to i kropka.
Dziewczyna,
Kobieta musi to zawsze, zawsze argumentować i dokładnie wyliczać wszystkie swoje plusy, minusy yy, i gdzieś tam się porównywać, bo to też jest bardzo często tak, że my musimy się porównywać do pensji męskich. I mi się to zdarzyło na przykład. Nie raz, nie dwa. I potem już nauczyłam się, że no muszę walczyć o swoje, a nie tylko czekać na przydział.
dziewczyna bardziej jest przyzwyczajona, że ona jest, ona będzie, ale to faceci są ci, ci najlepsi i tymi osobami, którzy ona powinna się porównywać. To nie jest w drugą stronę zazwyczaj, oczywiście nie generalizujemy, ale zazwyczaj to jest tak, że dziewczyna może powiedzieć, że osoba na tym samym stanowisku ma takie i takie wynagrodzenie i ja bym chciała takie same.
Dokładnie. I niestety jest to dosyć krzywdzące. To nie jest tylko tak, żeby, żeby nie było. My tutaj nie chcemy tylko przyjść i zacząć tak zwane, tak, tak można potocznie powiedzieć, jechać po facetach, bo to w ogóle nie jest o tym ten podcast.
Nie, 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 my kochamy facetów, bardzo ich szanujemy i chcemy, żeby mieli takie same prawa jak my.
Chodzi o... <laughs> Dokładnie. Tak, ale to też... Tak, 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 dokładnie. Tylko chodzi właśnie o tą równość i przy okazji jakby zabranie tej presji wobec mężczyzn, bo to do tego się sprowadza, ponieważ właśnie to mężczyźni dostają te wyższe stanowiska, gdzieś tam w kulturze przyjęło się, że muszą też więcej zarabiać od kobiet i utrzymywać rodzinę, a kobieta właśnie powinna sobie siedzieć w domu, wychowywać dziecko.
Tak.
Mężczyźni są przez to dużo bardziej uciskani w tym kierunku właśnie, żeby dążyć do coraz większych zarobków, coraz wyższej pozycji w firmie, a z kolei kobiety są trzymane przy tym dziecku w domu z garami brudnymi bądź czystymi, gotowaniem, niegotowaniem, utrzymywaniem tak zwanego właśnie tego domowego porządku i ciepła i, i tak dalej, i tak dalej.
Wszystko tu jest takie dość zachowawcze. Tak jak na samym początku mówiliśmy, to jest wszystko zachowawcze. Natomiast faceci, oni są przyzwyczajeni, że jest albo super, albo beznadziejne. I niestety są tego też konsekwencje. Na przykład w Polsce, nie wiem czy wiecie, większość samobójstw jest popełnianych przez mężczyzn. I wydaje nam się, że to jest właśnie skutek tego wszystkiego. Faceci mają bardzo dużą presję, żeby być najlepsi, najważniejsi i nie mówili przy tym o swoich uczuciach. I oni właśnie są bardzo stłumieni przez społeczeństwo, że przecież dasz radę, a napij się czegoś, na pewno ci przejdzie, co tak naprawdę odbija się na ich zdrowiu.
No przecież ile razy chłopak, który się, mały chłopczyk, który powiedzmy się wywrócił i zaczyna płakać i podchodzi do niego, nie wiem, ten, te, nawet ta matka, żeby nie było, że tylko ojciec, nawet ta matka podchodzi i powie, co ty tak buczysz jak baba? Nie płacz, nie płacz, weź wstań i idź, no nie, nic ci się nie stało, nie zachowuj się jak baba.
Nie być jak baba.
No i to jest niestety niezwykle krzywdzące, bo mężczyźni przez to bardzo często przestają wyrażać swoje uczucia, przestają w ogóle szukać pomocy w momencie, kiedy czują, że gdzieś tam za bardzo przytłoczeni tą codziennością i tą presją z zewnątrz właśnie tego kreowania wielkiego mężczyzny, który musi tutaj pomóc zawsze kobiecie.
Trochę tutaj popaga- popadamy w skrajności w skrajność, ale tak to wygląda.
No tak to działa niestety, tak jest, tak jest stworzony nasz świat i to bardzo fajnie by było zmienić, E, oczywiście baby steps, bo tutaj nie ma, <laughs> rewolucja nie dzieje się z dnia na dzień wbrew pozorom, ale tak, no tak to działa i nie będę udawać, że na przykład e, te urlopy tak zwane macierzyńskie powinny być, wiadomo, są tacierzyńskie, słyszy się o tym, ale jakoś się tego nie widzi za bardzo, prawda? W sensie ja o tym słyszałam w dużej mierze na przykład na Islandii, że rzeczywiście to funkcjonuje i to rzeczywiście no ma tam miejsce, a tutaj...
Jest wykorzystywane tak naprawdę.
Tak, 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 a tutaj tylko kobieta siedzi w domu z tym dzieckiem i szczerze mówiąc bardzo często zaczyna od tego wariować i to też jest oczywiście gdzieś tam upychane na bok, nie pokazywane w mediach społecznościowych, że ta kobieta mogłaby być przypadkiem niezadowolona z siedzenia z tym dzieckiem dwadzieścia cztery godziny, nie, niemożliwością spotkania się ze swoimi choćby znajomymi, no bo przecież one na przykład mogą nie mieć dzieci i może im to nie pasować, a mężczyzna musi chodzić do tej pracy, w ogóle praktycznie nie ma gdzieś tam tej więzi nawiązanej z tym dzieckiem. No i zaczynają się pojawiać problemy wychowawcze już właśnie w tym momencie. Ale taka jest nasza rzeczywistość.
Dokładnie, ale wydaje mi się, że taka równość, balans tak zwany, miesiąc przyjmuje mama, miesiąc przyjmuje tata, tydzień przyjmuje mama, tydzień przyjmuje tata, jest idealnym balansem dla dziecka. Jeżeli są takie opcje, dlaczego ich nie wykorzystać? Nikt nie słyszy, że tata poszedł na urlop tacierzyński, ale matka do przymusu idzie na macierzyński, bo tak, oczywiście są funkcje biologiczne, które tego są wiążące, ale jeśli chodzi o emocjonalne wychowanie, tata też jest potrzebny i też to jest jakby wiadome.
Tak, no i powiedzmy sobie szczerze, powinno być coraz bardziej gdzieś tam y, pokazywane właśnie, czy to w mediach, czy no nie wiem, no w mediach przecież, no bo to jest główny przekaźnik, który teraz promuje takie, a nie inne zachowania, wzorce i tak dalej. No i to jest miejsce, gdzie możemy się o tym dowiedzieć, że coś takiego jest możliwe i że w ogóle powinno być i powinno być właśnie wdrażane przede wszystkim, prawda? No ale powiedzmy sobie szczerze, no nie jest. I choćby warto przytoczyć tutaj przykład najnowszego programu T V P Kobieta.
Och, piękny spot reklamowy T V P Kobieta. Uwielbiam być przedstawiana w różu, kropeczkach, pełna garów, ale jestem z uśmiechem na twarzy, ponieważ to jest właśnie moja rola jako kobieta.
Czy ktoś tu się czuje cofnięty do lat sześćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych? Czekam tylko na te wałki na głowach.
Trochę tak. Ja czekam na ciasteczki, ciasteczka, które są świeże, wypiekane każdego dnia.
No i ten drink dla swojego męża zaraz po pracy, no bo to przecież on był w pracy, my siedzimy tylko w domu, gotujemy i przyrządzamy ten drink zaraz po jego powrocie.
Dokładnie, on przyjdzie z pracy zmęczony. Hi honey, I'm back. Siądzie przed telewiz- przed telewizorem, odpali i czeka tylko na zimnego drinka, zimnego browara, żeby mógł się odprężyć.
Tak, no w kontekście marketingowym w tym przypadku też bardzo kojarzy mi się ta reklama Heinekena sprzed kilku lat, kiedy to właśnie mężczyźni pokazani są w wielkiej lodówce z browarami, a kobiety jako te głupiutkie, podziwiające stroje, buty innych kobiet i tutaj piszczące oczywiście i tak dalej. No, no niestety no to są krzywdzące stereotypy. Czemu nie pokazywane są właśnie te kobiety, które sobie siadają po pracy, nie wiem, z kieliszkiem wina? Czy to jest coś dziwnego? Powiedzmy sobie, że ma to miejsce, a w ogóle się prawie tego nie pokazuje.
Dokładnie, pojawiają się jednak takie spoty, nie mówimy, że nie. Tutaj przytoczyć reklamę Adidasa sprzed roku lub dwóch, kiedy dziewczynka była postawiona przed telewizorem i tylko widziała kobiety, które uprawiają przeróżne sporty. Od koszykówki, siatkówki, wyciskania ciężarów, crossfit, wszystko robiła i właśnie ta dziewczynka widziała, że jeżeli tylko tego chce, ma taką możliwość i są takie osoby, które pokazują, że się da.
Tak naprawdę ten podcast jest o tym, by pokazać nam, że jest możliwość walczenia ze stereotypami, które powiedzmy sobie szczerze istnieją u nas od lat, od wieków i są już tak głęboko, mocno zakorzenione, że bardzo ciężko te korzenie wyrwać, ale możemy małymi st- st- kroczkami starać się pokazać, że kobieta ma dużo więcej możliwości niż to, co jej się może oferuje od początku. I że tak naprawdę to od nas zależy, jak wychowamy w przyszłości czy swoje dzieci, czy powiedzmy te dzieci, z którymi będziemy mieć kontakt, pokazują, pokazując im, jak wielkie mają możliwości. I tak naprawdę, jak to się mówi, sky is the limit i nie ogranicza się do twojej płci i tego, gdzie to w przeszłości funkcjonowało w taki, a nie inny sposób.
Tak naprawdę jest to przykra informacja, jaką powiem teraz, ale naszym pokoleniu jest to troszeczkę za późno. Oczywiście baby steps, niech pamiętamy, że wszystko da się, jednak nie damy rady zmienić świata jednym podcastem, o bardzo bym chciała, ale nie jesteśmy tego w stanie. Tylko pamiętajmy, miejmy to w głowach, na początku ważna jest edukacja i świadomość. Jeżeli jesteśmy wszyscy tego świadomi lub znaczna część nas, to jesteśmy w stanie wychować następne pokolenie, w którym już nie będziemy popełniać takich samych błędów, jak było to w naszym przypadku.
Dokładnie, to jest ten moment, kiedy my możemy zaprzestać picia tej słonej, przysłowiowej lemoniady i zacząć pić dokładnie to, co mamy ochotę pić.
Hej, ja też umiem powiedzieć, że jest obrzydliwa ta lemoniada.
Dokładnie. Też mogę się czemuś sprzeciwić i powiedzieć, że coś mi nie pasuje. I pamiętajcie o tym i wy.
Że to od Was zależy to, jaki świat będziecie kreować w następnych latach i to, jaki świat czeka na te przyszłe pokolenia.
Niech wasza córka nie będzie z tego przysłowiowego spotu reklamowego T V P Kobieta, tylko żeby ona podnosiła ciężary, była kimkolwiek chce i żeby była nazywana, dostosowa-, dos-, nazywana w taki sposób, żeby jej umiejętności nie były przesłonione.
I takim miłym akcentem chciałybyśmy zakończyć ten podcast i podziękować Wam w imieniu wszystkich kobiet i nie tylko, i tych mężczyzn, które nas, którzy nas wspierają na co dzień i którzy wiedzą, że możemy osiągnąć tak wiele, jak i oni.
I pamiętajcie, żadna nie będzie szła sama. Z tej strony Matylda i dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas.
Oraz Kasia, mająca nadzieję, że podobał Wam się ten podcast. Najlepsze życzenia z okazji Święta Kobiet.